Przypomniał mi się dowcip, jak piraci napadli na statek wycieczkowy.
No i?
Opowiadałem ci? Nie.
Nie?
Państwu opowiadałem? Nie. Więc piraci napadają na statek wycieczkowy, robią abordaż, zabierają wszystkich ludzi do siebie na pokład, ustawiają kobiety przy jednej burcie, mężczyzn przy drugiej, dzieci razem z kobietami, no i stoją tak 3 godziny w pełnym słońcu. W końcu kapitan piratów wychodzi spod pokładu, patrzy na tych biednych ludzi i mówi: okej, to robimy teraz tak. Wszystkie kobiety i dzieci do wody, żeby nakarmić tym rekiny. Natomiast facetów dymamy. Lekka konsternacja wśród kobiet. Jedna kobieta się tak wychyla i mówi: przepraszam bardzo, ale facetów się nie dyma. A wszyscy faceci mówią: dyma się, dyma.
Brawo.
Brawa dla piratów. Dziękuję.